Wyruszamy w dalszą drogę.
No i zablokowałam.
Teraz pokażę Wam fontanny z bliska. O, chlorowana woda. Pięknie pachnie jak na basenie. Bardzo lubię ten zapach.
No, ona nie ma.
No idziemy dalej.
No bo on nawet jak już kręcił z nią, to porobił, to jak się dowiedziała ode mnie, że on porobił, to
Bardzo fajna restauracja, Rendezvous. Oczywiście poszłam <laughs> do tej restauracji zjeść. Bardzo mi się tam spodobało. Zawsze fajnie jest wejść do nowego miejsca, czy do fajnej restauracji, gdzie się jeszcze nie było. A w parku pełno kwiatów. Też fajnie, czysto, elegancko. Pogoda sprzyja, także fajnie, super podróż. Tym razem blisko.